No piękny kątownik tutaj Geppetto wytargał. Panierka już schodzi po uderzeniu. O, ładnie. Piękny. Tutaj Geppetto walczył tyle czasu i wywalczył. A jest! No pięknie. Kolejna oryginalna płytka. Wspaniale. Jeszcze ciekawe, czy coś jest. Łapie jeszcze? No właśnie. Przedzieramy się przez krzoki. Magnes z kądziem.
Witam Państwa, cześć, w legendarnej koszulce.
Tak, jedna z trzech.
Może nie aż tak legendarnej jak ta z kosmitami, ale jej nie mogłem wygrzebać dzisiaj z rana, więc no.
Rozumiem, ale jest i tak historyczna.
Dokładnie.
Dawno kądzia nie było na magnesie.
A tu jest nora bobrów.
Tu jest...
Proszę zauważyć, i to naprawdę.
Faktycznie.
Albo lisów.
Jakieś bobery albo wydry. Kondzio mnie tu przyprowadził. Nie wiem, co to będzie, naprawdę. Tu jest taka dzicz i skarpa wielka.
Tutaj się jako tako może zejdzie.
No jakoś będziemy próbować. Istna dżungla. No nic, jakoś tu się ładujemy.
Spójrzcie, moi drodzy, zawsze zapominałem wody na nasze wyjazdy. A tu jaki dostałem elegancki shaker od mojej siostrzyczki kochanej. Elegancki, kreatynka, kurczę.
O, kreatynka.
Elegancja.
Dobrze, pij, nawadniaj się. Niech mięśnie rosną. Pierwszy fant, jakiś malutki tutaj taki złomik. Wiaterko, nie odpływaj. Z tamtej strony Kondzio pokazywał dziurę dla tych bobrów, czy tam wyder. A z tej strony tutaj jest wyjście ich. One mają tutaj taki tunel do wody. Żeby nie iść górą, tylko sobie schodzą tu.
Znowu rękawic nie wziąłem.
Wychodzą jakieś pierwsze fanty, nawet dość gruby złomik wyszedł. O, coś takiego. Tutaj na diobła siadło i jeszcze parę blaszek.
No i mamy złomik kolejny. Jakiś od leżaka. Stelaż albo od łóżka, ale raczej od leżaka.
Może to być jakaś część od samochodu, jakiś ten.
No.
Ale również takie coś, taką linię miały zasobniki na pociski. I tak samo jest taki ślad zaokrąglenia lekkiego.
No widzisz, jakiś fragment historii.
Więc może...
Kondziu, mam coś teraz.
Proszę pokazać.
O.
Uuu.
Jest piękna fajera. Dobrze.
Fajera to dla magnesiarza jak paszport Polsatu.
Coś ciężkiego wyławiam, a tutaj pucha. Kuflowe.
Kuflowym.
Kuflowe pełne.
7,2 czy 7?
7,0.
A, to już nowe.
A były 7,2 wcześniej?
Tak. Mnie tu troszeczkę zanurzyło. I odczuwam teraz każdą malutką dziurkę w woderach w tym momencie, nie?
<laughs> Kondzio ze skarpy talerze wyjmuje.
I kolejny pod spodem.
I to nie są zwykłe talerze, tylko ćmielowskie.
Ćmielów.
Zaraz zobaczymy. To wejdziemy do słoneczka. O! Patrzcie.
U, ten już nie ćmielów, ładne wzorki ma.
Ćmielów. I to takie talerze. Aha, ten pęknięty tu jest. Ale ten nie jest. No ciekawe.
Ten jest lubiany.
Lubiane masz jeszcze? Jezu. Patrzcie. O, jaki kolorowy.
Tyle.
Tyle. No nie jest to, proszę Państwa, łatwa przeprawa.
O, i to całkiem ładny bieżnik.
O!
Ale patrz.
Dobra oponka jeszcze. Dzięki, Kondziu, za piękną puszkę wymyta, czyściutka.
Ucho. Jest wprost piękny. ASP się kłania.
Kondziu jest artystą.
Dokładnie.
O!
Poczekaj.
O!
Ła!
Co?
No to zobaczysz teraz.
Teraz? O, <laughs> to jest niemiecki hełm.
Ła! Dokładnie rozmiar XS.
<laughs> Jaki musiał mieć sagan koleś.
Ła!
<laughs> Wow. Normalnie sztos. Brakowało mi Kondzia, który wyrywa potwory z dna.
O! Poczekaj.
<laughs> Bo ja go tu wezwałem, bo tutaj jest potwór właśnie do zabrania. Dobra.
O, a dobra, tylko mi się zaczepiło.
To jest oponka. No.
Tak, zaraz ją stąd wyjmiemy.
Wyjmiemy ją na brzeg, tak.
Tak.
Ale tutaj, Kondziu, tutaj zapraszam, patrz. Mam coś tutaj, o.
Okay.
A chciałem, żeby Kondzio to wyjął jak za dawnych lat. Po prostu. Widzicie tą łapę? Gryzli.
Weź mi to.
Wow!
Ło, jaki fajny.
<laughs> Patelka taka emaliowana.
Moi drodzy, dzisiaj ma być niezła lampa, więc wystawimy na słońce, wbijemy jajeczka i...
I smażymy.
Dokładnie.
No pięknie.
Boczusiu trochę z tuszy ukroimy i...
<laughs> No jest pięknie. AGD. Kondziu jeża złowił. Kondzio coś zdobył, ale ja też muszę oczyścić magnes, bo co tu się dzieje?
Czy to jest aby szyba od żuka?
Jest tragedia. Szybę od żuka, Kondzio?
Nie, nie.
Patrzcie, wyjmuję. Muszę iść tam do niego.
Drodzy kochani państwo, nie było mnie dawno w wodzie w tym klimacie i wracam z przydupem.
I... <laughs>
To mi się wydaje może być od malucha.
A może być.
Bo jest na takich bardzo niskich szynach.
Ale maluchy nie miały takich chyba stelaży tutaj na górze. Takich wysokich.
Na czymś to się musiało trzymać.
Takich wysokich nie miały. Takie zaokrąglone były bardziej. Co jak co? No jest gruby złom.
No, a ja już widzę kolejny i to wyjmiemy na wizji.
Zaraz wyjmiemy tylko...
O ile się ujmie, o ile się uda.
O! Jest. No, coś tam jakaś rura wystaje. Ruła. Nawet.
Wow! No nie, trampolina.
Co? <laughs> Co ty gadasz?
Jakie jaja.
Ciekawe, czy da się na niej jeszcze skoczyć. Ty, napięta jest.
A jak?
Ty, dawaj ja tu na brzeg. Poskaczemy sobie. <laughs>
Dobra.
Ja.
Czekaj, magnes przerzucę.
Magnes. Ła, co ty robisz?
No nie.
O!
Proszę bardzo i coś dla mnie.
Piękny spławik.
Spławiczek. Teraz wyciągamy sobie trampolinę, żeby pofikać trochę.
No, dobra, bierzemy to trampolinę.
A ja obecnie na niej akurat stoję, tak się składa.
A odwrócona jest chyba, nie? Nie nadziej się na te nóżki.
Wow. No.
Gdzie to jest?
Okej, dobra. Wow. Poproszę trampolinkę. O!
Jest. Jest, nóżki są? Trzy chyba.
Są. No, tylko trzy niestety.
No dobra, idziemy do lasu poskakać na niej teraz. <laughs>
Nawet trochę działa. Ale się nóżki wbiły w ziemię.
Nóżki się wbiły? <laughs>
Moi drodzy, i co najśmieszniejsze, tu jest droga i pomyślcie sobie, co musi sobie myśleć człowiek, który nas teraz może gdzieś tam obserwuje.
Chłopy skaczą na trampolinie w lesie.
Dokładnie.
<laughs> Kolejny jeż. Jak ja ich nienawidzę. Co tym razem? Nie mam pojęcia. A, kądzialina.
No.
Wspaniałe.
Wspaniała zdobycz. Nie, coś...
Tak czuję, że coś mi tam ciągnie. Myślałem, że to jakiś bubr.
<laughs> Nie no, jest jakiś...
A moi drodzy, spotkałem w tej rzece nie tak dawno bobra.
No i co ci powiedział?
Ła. No nic mi nie powiedział. Tak się składa.
<laughs>
O, tam ci coś wisi, zaraz może spadnąć. Spaść znaczy.
Kondziu, puszczaj! <laughs>
Puszczam.
Jest złomik, no. Wow, ale co to, jakiś zdobiony? Patrzcie tu. Jakieś te wzorki. Co to było? Wózek! 100% od wózka.
I moi drodzy, największa chyba naprawdę skaza tej rzeki, a jak nie największa, to jedna z większych. Masa szkła.
Ach, no niestety.
Teraz właśnie poczułem, jak tak sobie stanąłem, że już stoję na czymś ostrym.
Kondziu.
Straszne to jest w tej rzece. Trzeba uważać, gdzie się staje.
Uważaj, bo... Dobrze, masz grube gumiaki. O, co tam masz?
Proszę bardzo.
Łańcuch!
Łańcuch, ale nie ma krowy na końcu. To się nie liczy.
Nie ma krowy. Bez krowy. Tu wyspa taka jest.
To trzeba odgrzebać.
Co ty gadasz?
Wielki fant.
Co ty gadasz?
Ja wyjmuję tylko wielkie fanty.
No, jesteś wielki chłop.
Ła.
Wrócimy po przerwie. Odkopaliśmy tutaj w tym mule. Tam jest to.
Łe, jeszcze nie da rady, jeszcze trzeba odkopać.
No.
To siedzi naprawdę bardzo mocno i to będzie coś naprawdę bardzo dużego.
To będzie kolejne siedzenie. O, patrzcie, tu rurka jest już, końcówka.
No też mi się tak zdaje, że może być kolejne.
Ta wyspa utworzyła się właśnie na tym stelażu.
Chociaż nie wiem, czy to nie jest za duże.
Taki konar przygniatał ten stelaż, on jest ogromny. Może teraz pójdzie. To blokowało.
Nie sądzę. Chociaż mi się zdaje, że to jeszcze nie ten czas. Mimo wszystko.
O!
Ło.
Ła!
Ha, tylnia kanapa.
Ha!
Muszę obruszać trochę.
Patrzcie na niego, jaki byk.
Ojej. Z tamtej strony chyba jest kolejną gałęzią przyblokowane, bo jest taki twardy blok.
Dobra, działamy dalej. Dobra.
Jeszcze kabelek wyjąłem.
Kabelek też się przyda. Na razie go tu na wyspę rzuć.
Ja cię nie mogę.
Ła.
Ha!
Tylnia kanapa.
Tylna kanapa.
Ha.
Fajnie, że obrana już sam stelaż, tam trochę śmieci jest.
No.
Ale ogólnie to sztos.
Ale ogólnie to fajny traf, że wyjęliśmy fotel przedni.
A teraz tylny. Jest!
Jest. Piękna rzecz.
No.
No, waży sobie. Dyszka będzie na stówę.
Uuu, może dwie.
Nie no, dyszka. Dyszka.
Dobre i to. Idzie coś. O, mamy garnek. Dorodna sztuka. Co ty tutaj wytargałeś? Beczkę na kiszonkę?
No beczka, ale jest gigantyczna.
Wow. No i
Z tym mułem to na ze 200 kilo chyba waży.
na bank. Oczywiście to jest jakiś plastik, nie?
O, no.
Jocie. No można ja tu przeturlać trochę. Masakra.
Tak właśnie, jakby się ktoś kiedyś zastanawiał, wyglądają krzyżaczki do płyt przemysłowych.
Takie fugi robisz, rozumiem.
Dokładnie tak. Jestem na wykończeniu, co zaznaczam. Elon Musk uczy się ode mnie.
<laughs> Tylko żeby ci nie odpłynął. Idziemy. Z balastem. Dobra.
Wyładowujemy złom z wiaderka. Znaczy no, mojego mobilnego wiaderka.
Z twojej miednicy pływającej.
Do zwykłego. Do zwykłego.
Tak. Dobra. I trzeba teraz się tutaj wspiąć.
Dokładnie tak.
Coś jeszcze na koniec się złapało. Ano jakaś sprężyna.
A ja próbuję się wydostać na brzeg aktualnie. Nie ma zbytnio jak, bo zobaczcie, tutaj nie ma czego się zaprzeć.
Tak, to jest... A. Yeah. Wyciągnij szpony. Kondzio chce przejść przez bobrzą dziurę.
Ej, ale widać, że tutaj bubr jakiś.
No, łapki jakieś są odciśnięte, no.
Uczęszcza, tak. No, na tej takie fajne wejście.
Nie wejdziesz tędy?
Nie, za luźno jest. Nie, bo nie ma kurczę jak wyjść brzegiem autentycznie.
To jest opona, którą Kondzio kiedyś wyjął już na brzeg.
Tak. Kiedyś ją już wyjąłem, potem ona nie wiem jak się znalazła w wodzie. Robiliśmy z niej kiedyś huśtawkę nawet.
No i wrzucili z powrotem.
A, nie my.
A ona jest taka łysa, nie? Fajna.
No. Ale jak ktoś się tyle wyjeździł?
No. Podstawiamy sobie tutaj pod brzeg, żeby wyjść.
No to pewnie jakiś jelcz z zakładów na niej jeździł przez 30 lat.
<laughs>
To nie dziwota.
Ma się ten łeb.
No i...
Kondzio już z kolan nie powstanie teraz. <laughs> Widzimy się na podsumowaniu. Pięknie tu jest. Połowy dobiegły końca. Zostawiliśmy tą trampolinę i te stelaże od foteli w krzakach. Odbierzemy je kiedyś, jak przyjedziemy te czwórką. Bardzo dziękuję za uwagę. Pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia w następnych odcinkach. Zapraszam też na wcześniejsze odcinki. Z magnesu przede wszystkim. A patrzcie, co trafiłem. Taki piękny wazon kryształowy. W całości. Coś pięknego. Warto było tu zajrzeć.
Sylwan, Sylwan, dzielny zuch, w nim rycerza żyje duch. Sylwan zła nienawidzi od lat, ma zalety, nie znosi wad.